Za, za to prowadzenie. Tuba jest, jest tubalna. Ja w sumie nigdy nie używam takiego sprzętu, ale skorzystam z okazji być może i, i może być dobrze. Tak. Piotr Tomczyk, nazywam się właśnie tak i dzisiaj mamy ten rejon do przespacerowania, że tak powiem. Miałem tutaj już pierwsze pytania, dlaczego znajdujemy się w parku dziwnym, którego nazwy to nikt za bardzo nie zna, a to niewiele osób zna. No właśnie, Badena Powella, czy, czy jak to mogli wymawiać ewentualnie Roberta Baden-Powella, tysiąc dziewięćset siódmy rok i właśnie Robert Baden-Powell, czy Baden-Powell, jak się go u nas też zwykło mówić, zakłada, właściwie zakłada, ma spotkanie, no właśnie, no nie wiadomo jak kierować to. Nie, a w ogóle słychać mnie, czy nie?
Bardzo dobrze, nawet bez tuby.
Nazywał, a przed rokiem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym tutaj było wysypisko śmieci. Park ten, park ten został przemianowany w rocznicę, setną rocznicę właśnie tego pierwszego spotkania, tego pierwszego obozu skautowego, czy tam powiedzmy skautingowego. Także park imieniem Roberta Baden-Powella czy Baden-Powella. Tutaj jesteśmy w tym miejscu i stąd ruszymy sobie naszą krótką, ale myślę, że w miarę ciekawą trasą. Grembach. No właśnie. Wiele osób słyszało to, to jest taki trochę, że tak powiem, nimb tajemniczości, niekiedy nimb pewnego swoistego niepokoju, jakiejś takiej woalki magii. Dlatego, że ten cały tutaj rejon, w którym sobie będziemy szli, swoje początki właściwie można byłoby tutaj szukać tych, tych początków w przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku, kiedy byli tutaj już koloniści niemieccy, oni tutaj się osiedlali, mieli tutaj swoje pola i jeśli chodzi o etymologię tego słowa, to przypisuje się to dwóm czynnikom, ewentualnie właśnie Grembach jako, jako jakieś zielone źródła, zielone, zielone miejsce, tak, które było kojarzone też z fabryką, która tutaj później, dużo później funkcjonowała, dlatego że fabryka też e, e, farbowała swoje, swoje nici, fabryka nici Ariadna. Obecnie, wcześniej to było inne, e, inna, inny zakład, będę o tym mówił, ale prawdopodobnie chodzi też o Grenzbühl, e, czyli bardziej taki pagórek graniczny. Tutaj mniej więcej, gdzie jest ulica Cze-, e, e, Cze-, Czechosłowacka, przechodziła granica. Ta ulica była też nazywana graniczną, pograniczną w pięćdziesiątych latach, czy końcówka czterdziestych dwudziestego wieku. Ona tutaj została troszeczkę prze, e, powiedzmy, przemontowana, przerobiona, wchłonęła inne malutkie uliczki, które tutaj były i być może chodzi o to, że był to właśnie taki, takie miejsce graniczne, pagórek graniczny między stokami a wsią Antoniew Stokowski. I raczej do tego bym się skłaniał, zresztą osoby, które tematyką się zajmują, też takie bardziej proweniencje e, przypisują temu miejscu. R T S Widzew, ale wcześniej właśnie tutaj rozgrywano zawody w krykieta. A to dlatego wszystko, że, że fabryka Kunicera, który to Kunicer ginie, zostaje zastrzelony w sobotę koło godziny piątej po południu trzydziestego września tysiąc dziewięćset piątego roku na rogu Piotrkowskiej i Nawrot. Kunicer ginie zastrzelony przez bojow, bojówkarzy, bojowników, powstań, nie wiem, P S owskich, może tak, o, powstańców za dużo, bo to powstania nie było, ale postać kontrowersyjna. Zaczęto prawie natychmiast układać później piosenki o tym, jaka ta bestia była, jak, jak, jak dobrze, że zginęła. I nawet mam taką jedną tutaj, no, nie, nie znam za bardzo melodii, więc nie będę się <laughs> wysilał, ale przeczytam Państwu tekst za chwileczkę. Fani jadąc tramwajem. Tam Fani był baronem, był Włochem, który miał duże udziały w, i w Wimie i też tutaj później, w, ale przede wszystkim w widzewskiej manufakturze, spokrewniony z rodziną i Kunicera, i Heinzla. Dalej, przyśpiewka tak się kontynuowała. Tam na przystanku przy Nawrot ulicy Kunicer żegnał swych towarzyszy. Żegnajcie mu też pałacu i nieba błękicie, bo dzisiaj łotrze kończysz swe życie. Z tyłu na platformie dwaj bojowcy stali i każdy pojedynczo z Browninga wali. Lud cię prosił daremnie, prosił ze łzami, a tyś mu się łotrze odpłacał kozakami. Z pracy, z warsztatu na łeb wyrzucałeś, za długoletnią pracę tak się wywdzięczałeś. Kończysz dziś swe życie, masz więc pozdrowienia od twych robotników pakowanych do więzienia. Na promenadzie, obecna Kościuszki, róg Sierpnia, dawna Benedykta, na promenadzie pod pałacu murem stanął tłum ludzi długim sznurem, a każdy po cichu swe usta otwiera, już diabli wzięli nareszcie Kunicera. Tak się kończy ten fragment. I tak się kończy też, no chyba że najlepszy, chociaż krótki epizod kunicerowskiej fabryki nici, która prawie natychmiast zostaje przejęta przez konsorcjum, przez organizację, czy przez trust, jak to się mówi niekiedy, angielską. Przez Coats Limited, tak się nazywa firma, która to firma ma natychmiast większość udziałów i odpowiednio obsadza stanowiska kierownicze swoimi ludźmi, przede wszystkim z, z Wielkiej Brytanii, siedziba była w, w Glasgow, ale też współpracują z Austriakami, także wysoki szczebel, yy, majstrowie i szczebel średni na pewno nie jest obsadzany przez Polaków. Kunicera wtedy już nie ma, fabryka natomiast ma się całkiem dobrze.
Przenosi się cały główny zarząd do, do Petersburga, dlatego że konsorcjum tutaj nie, nie, nie uważa za stosowne, aby utrzymywać tych wysokich szczeblem pracowników. Uwagę na jedną rzecz, ja za chwilę pokażę z drugiej strony. To jest oryginalna winieta z przed pierwszej wojny światowej tej fabryki. Budynki tutaj stoją prawie w takiej samym układzie jak stały, ale jak się powiększy to zdjęcie, to ta fabryka tutaj widać, że ma i z lewej, i z prawej strony dużo więcej osi. Także jest to kolejna taka dosyć symptomatyczna rzecz, że winiety reklamowe nie do końca były zawsze, że tak powiem, tożsame z, ze stanem, jaki, jaki naprawdę się pojawiał w, w miejscach budowania obiektów. Często chciano, e, że tak powiem, zrobić większe wrażenie na, na potencjalnych odbiorcach. Kiedy, kiedy miałem w ręku e, plan sygnowany przez Markiewicza sprzed tam, nie wiem, stu piętnastu lat, to niestety musiałem sobie, że tak powiem, kolokwialnie odpuścić, ponieważ cały plan po rozłożeniu, ja podejrzewam, że ma z dziewięć metrów, może dziesięć, udało mi się sfotografować części tylko. Teraz też możemy zobaczyć. Tutaj jest pięć osi. Także tak to naprawdę miało wyglądać. To, co jest na winietach, no trochę takie koloryzowane było. Także z tej strony może nie za bardzo Państwo zobaczycie, no przykro mi, ale, ale z drugiej strony może chociaż tą wieżę będzie można zobaczyć. Ona miała piękny hełm. Co ciekawe, nie ma tego hełmu. To nie budynków w Łodzi fabrycznych, który miał zdecydowanie... Nie, trochę tak mówię to, proszę Państwa, z przekąsem, bo toczą się, tak, to jest po rosyjsku oczywiście, akcjonowe Общество Бумажных Manufaktur Ginciela. Zawsze mnie to interesuje, dlaczego oni nie potrafili jakoś inaczej tego... Na Heinzla zawsze wszyscy mówili wtedy Ginciel. Ginciela i Kuniciela. I tutaj jest jego podpis. Także trochę... No tak, tak, ale to może jakoś tak, no to ciekawie brzmi. Tak kadry dla majstrów nazywano, nazywano to pawiakiem. A dla odmiany wśród niektórych mieszkańców jeszcze pamięta się tę, tę nazwę i ona tak funkcjonuje, pawiak. Przeszliśmy też tutaj przez e, tory, to mi zasłania akurat e, tory, które były bocznicą oczywiście kolejową, dlatego że w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku e, fabryka miała swoją bocznicę. Bocznicę do e, drogi tutaj żelaznej. Tak, tak. Ona tutaj, to jest brama gdzieś jeszcze powinna. No tak. I, i, i można było naturalnie transportować e, dobra. Faktem takim dosyć wymiernym jest może To, że dwa razy dziennie wjeżdżały składy i odbierały towar, który był eksportowany. No, dużo, dużo się eksportowało w, przed pierwszą wojną światową do, do Odessy, ale też miały, miała fabryka swoje, swoje biura w, we Lwowie, we Wrocławiu, w Warszawie i prosper, prosperowała, prosperowała bardzo, bardzo zgrabnie. Sam Grembach, czy jak to się mówiło wcześniej, Grembach, Grembach, niektórzy wiem, że nadal tak, tak mówią, to niciarniana, tutaj ten przystanek, no można było też potem mówić o, o tym, że mamy taki dworzec, bardziej przystanek dla robotników, którzy przyjeżdżali tutaj do, do fabryki. I wracając do tego Grembacha, czyli można mówić o tych tylko kilku domkach, które tam są z tyłu, ale tak naprawdę to cały rejon tutaj będziemy szli Nowogrodzką, aż do praktycznie no, do Edwarda i dalej, do momentu, gdzie Nowogrodzka styka się z Czechosłowacką. Tego wszystkiego nie przejdziemy dzisiaj. I, i, i wracając Czechosłowacką do Niciarnianej, to jest właściwie ten Grembach, o którym się mówi, czy Grembach. W tej chwili właściwie częściej już Grembach. W ogóle miejsce jest magiczne też z tego powodu, że moglibyśmy się teraz przenieść na drugą stronę torów kolejowych i zacząć mówić sporo o domkach konicerowskich, a o tym, co tu się działo. Szkoda, że tych domków nie ma. Czy ktoś z Państwa mieszkał jeszcze w domkach konicerowskich?
Ale pamiętam.
Ale pamiętacie oczywiście. Otóż to, no ich tutaj było sto pięćdziesiąt, ja o tym mówię, bo jesteśmy prawie na wyciągnięcie dłoni, chociaż y, kilku kroków, ale to już jest po drugiej stronie tych torów i, i tam tak naprawdę właściwie Grembach się już, y, już nie, nie znajduje. W Czechosłowackiej ogólnie teren był...
Są działki.
Tak, ale tu nie ma już. Tak, a tu były też działki i całkiem inaczej się mieszkało. Z tego co wiem, to wszędzie kocie łby, chociaż niektóre tam ulice miały szlakę, nie było kocich łbów. Co ciekawe, ta szlaka i kocie łby pojawiały się ponoć na zmianę. Także takie oto wprowadzono tutaj y, zamienniki i, że tak powiem, y, remontowano. Zresztą takie rzeczy widzimy i współcześnie. Dajmy na to ulicę Przejazd dawną, czyli Tuwima, kostkę się zrywa, potem się kładzie z powrotem i tak dalej, i tak dalej. Dużo się nie zmienia. Więcej jest nowych budynków, trudno doszukiwać się wśród wielu z nich cech namiętnie pięknych, ale też w tych drewniakach, które zostały, czas już zrobił swoje i fajnie, że chociaż ten, który tam był po czterdziestym siódmym, został przeniesiony. Miejsca tam, miejsca tam za dużo nie ma w skansenie, więc pewnie mogłoby udać się uratować więcej. Krótko, ulica Mazowiecka. Mazowiecka kiedyś była nazywana ulicą Wagnera. To początek. Może ściszymy trochę, Marcin, wiesz co?
tysiąc dziewięćset dziesięć, tysiąc dziewięćset piętnaście, dwadzieścia jeszcze na mapach widać, była to ulica Wagnera. Być może mieszkał tutaj właśnie jakiś potomek tych osadników, którzy tutaj się wcześniej pojawiali. Zresztą pójdziemy teraz do Czechosłowackiej, wrócimy Wilanowską, która ma w sobie sporo ciekawych takich opowieści, które zasłyszałem tutaj, rozmawiając z niektórymi osobami. I jak mówię, nie będę zatrzymywał się, proszę Państwa, przy każdym domu i robił hałasu, bo no, to będzie troszeczkę z naszej strony nieeleganckie. Zapraszam, proszę pamiętać o lewej stronie i numer czterdzieści siedem, którego nie ma. Tam jest właśnie puste pole po tym domku, który jest w skansenie przy Białej Fabryce. Zapraszam. To nie, nie zakłócam spokoju mieszkańców w takich dzielnicach, ale porozmawiać. I wbrew pozorom często ludzie cieszą się, że ktoś zapyta, coś chce wiedzieć, opowiadają, bo trochę Grembach się czuje taki zapomniany. No jak widzimy, te nowe tutaj miejsca, te nowe domy, to oczywiście są jak gdyby inną historią, ale na tym rogu, na przykład na Mazowieckiej, z tego co wiem, był słynny sklep sióstr Czajek. Tutaj przy... No dziękuję, że pan potwierdza. Tak, orężadę sprzedawali za złoty osiemdziesiąt, lemoniadę zieloną za złoty sześćdziesiąt, do tego jeszcze syfony napełniali podobno, był taki warzywniak, kilka stopni w dół. Tak było? Dziękuję, że... Tak, tak, tutaj. Bo to była też tak szkoła. Także tutaj był ten sklep, z tego co... A wie pan, jak się nazywały te siostry? Na imię jak miały? A ja wiem. To ładnie to ujął pan. E, e, jedna była Zosia, a jedna była Wiesia. E, były siostry Czajki, jedna była duża, a druga mała i taki fajny koloryt. Mówię o tym dlatego, że bo pozornie, no co, no, no sklep. No tak, ale, ale, ale jakby tak porozmawiać z ludźmi, to opowiadają o tym z taką fajną jakąś, takim fajnym uśmiechem, z taką nutą tej pozytywnej nostalgii i, i zachęcam. Jeżeli tylko trochę jest czasu, jakiejś takiej może ciekawości, odwagi, to pozornie gdziekolwiek w Łodzi można naprawdę się nasłuchać niesamowitych historii. Ta druga tutaj część, północna część ulicy Czechosłowackiej, tutaj były wszędzie domy. Kiedy błyskawicznie zbudowano ten oto budynek centrum Medycznego, tak? To oczywiście trzeba było <laughs> wyburzyć tutaj te, te wszystkie, te wszystkie budynki. Historie, które się tutaj też pojawiały, są niekiedy no, smutne, a jak ten nieznajomy sobie chodziliśmy tutaj kiedyś, to mówi mi, a wiesz, tutaj była kiedyś taka troszeczkę dalej tam na, na wschód yy, studzienka i tam się kiedyś wracaliśmy z, z kumplami ze szkoły i, i, no i jakoś tam się przy tej studzience yy, bryzgaliśmy wodą, chlapaliśmy. No i niestety wjechał żuk, no i doszło do tragedii. Także zwykłe życie. Plusy, minusy, radości, tragedie, ale sporo jest takich ciekawostek, o których już prawie nikt nie pamięta, a jeżeli chodzi o Grembach, próżno szukać naprawdę fachowego opracowania jakiegoś W naszych bibliotekach na temat tego, tego regionu. Proszę Państwa, pójdziemy jeszcze trochę sobie w tą stronę, skręcimy w Wilanowską. Tu akurat mamy też pana, który mieszka tam od kilkudziesięciu lat. Ja może dodam trochę swoich opowieści z tego, co się na Wilanowskiej działo. I pójdziemy sobie potem dalej do Nowogrodzkiej i wrócimy może Kresową, może Edwarda. Zobaczymy, jak będzie nam się chciało. Tutaj do tego praktycznie miejsca, gdzie ruszaliśmy. No ale to nam zajmie jeszcze kilkadziesiąt minut. Zapraszam Państwa. E, uczył jeden nauczyciel, jeden, jeden pan, który też uczył w dwudziestym trzecim liceum, a uczył przedmiotów następujących śpiewu, W F u i fizyki. Ale to nie wszystko. E, miał na imię, nie wiem jak, ale nazwisko miał tak Burmistrow. Jerzy Burmistrow. Pana uczył? Wie pan co? A wie pan, a wie pan, miał syna, a wie pan, że miał żonę? Tak. Ale co ciekawe, ta żona jego pierwsza zostawiła go dla Emila Karewicza, dla Brunera. No, jakie westchnienie. I to właśnie ten pan. Jego pierwsza żona, niestety im się to małżeństwo nie udało i poszła za Brunera. No, oczywiście żartuję, ale Emil Karewicz. Taka sytuacja, co poza tym? Wiem, że no nie będę mówił pod którym numerem, bo tam już się powoli niektóre osoby wyłoniły z mieszkań, widzę. Ale tak, ale tutaj w sześćdziesiątych latach podobno jeden z mieszkańców tej ulicy wyjechał, nie wiem czy do Stanów, czy do Anglii i w sześćdziesiątych latach pod koniec przyjechał tutaj Fordem Mustangiem. Rozumiecie Państwo, co to się działo tutaj? Na takim bruku, tak, ale Fordem Mustangiem przyjechał i to taki jeszcze, mówiąc starosłowiańsko, vintage model na pewno był. Się zbliżają kolejni goście, widzę. Tutaj też na tej ulicy pewna trzynastolatka pobiła dziecię. Wiecie Państwo, co się działo? Trzynastolatka? Nie było, nie było słabo. Pod numerem trzynastym z kolei mieszkał niejaki, on był, on był, on był krawcem, nazywał się Schuster. Zresztą tutaj dowiedziałem się, że jeszcze w latach pięćdziesiątych, dziękuję za tę informację, mieszkali Niemcy, którzy być może nie podpisywali Volkslisty, więc mieli jakieś ułatwione zadanie, żeby ułatwiony, ułatwiony sposób, żeby jednak pozostać w Łodzi. Ale wiem, że krawiec Schuster miał około metr pięćdziesiąt wzrostu, miał żonę, nie wiem jak się nazywała, ale mówiono na nią Niemra. Więc prawdopodobnie y, tak na nią mówiono, ale co ciekawe, miała metr siedemdziesiąt z, z kawałkiem i ważyła sto dwadzieścia. I mój znajomy, znajomy tutaj mieszkał pod trzynastym i mówi tak, co tylko, co, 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 co słyszałem, to było nie bij, nie bij, nie bij, Boże, nie bij, już dobrze, będę grzeczny. Także yy, Krawiec miał tutaj przegrane trochę. W końcu zmarło mu się, a Niemra wyjechała z, z trójką dzieciąt do, do Niemiec. I tak to się skończyło. Taki drewniaczek będziemy mieszkać, on jest, my mijać, on jest, on jest, on jest spalony. Także kolejne, kolejne takie epizody, kolejne fragmenty historii, które no, koloryt podnoszą tej ulicy. Co tu jeszcze się działo? No, no sporo, no. Był magiel, ale, ale magiel nie jest, nie jest czymś może wyjątkowym, ale znowu ta nomenklatura. Magiel, magiel Wiesi Darbuski. Także już to o czymś mówi i mój znajomy mówił też mi z kolei, że nosił te toboły tak za czoło zaczepione i taki mama go tam gdzieś popędzała i on musiał tutaj ten magiel e, przynosić, odbierać i tak dalej. Bo jak tam są tory kolejowe, to z kolei e, po, e, zjeżdżali, mówił, na, na sankach. Tylko że sanki, no to nie były sanki, bo to była deska taka jakaś sklejka i tak, i były przyczepione te łyżwy, jak one się nazywały? Baku, bakuwy, takie, które się do butów, te blaszki.
Na baki takie przykręcało się blaszki.
No właśnie, bakuwy, baki, tak, i to się, tak, i się, tak, takie przekręcane.
A na baki to tu. Baki to na boku, a, a inne były na blaszki.
Na, a, a jak się zwały takie? Bakuwy chyba. No, no dobrze.
Baki to
Te, te, tą metalową blaszkę trzeba było, no.
Nie, to nie to, to nie to.
Nie? No nie, to nie. Dobrze, to ja to sprawdzę.
Tu były te.
Ja, to, ja, ja pójdę...
Baki były na boku.
Dopski. Krótko po męsku, za trzy złote. Podobno przykładał tak tylko rękę i szybko tymi szybkimi rączką ogolił. Średnio po męsku za piątkę. I koniec. Po co tam było się jakoś przejmować, czy tak, czy siak, to zostawić tutaj, przechylić, tam, podnieść. Dwie były szkoły strzyżenia i dziękuję. W każdym razie proszę uważać auto. Który tam istnieje ponad dziewięćdziesiąt lat, z tego co wiem, taki niebieski sklepik. I od piętnastu lat pani, pani Jadwiga prowadzi ten sklep, co zdołałem ustalić. I jak zwykle to bywa, różne były losy, powiedzmy własnościowe tych, tych oto tutaj sklepików. Akurat to nie było ich tak dużo, ale tamten jest bardzo, bardzo stary. Różne są historie też, proszę Państwa, przy okazji tych mijanych tutaj lokalizacji na temat nagłego poszukiwania mocniejszych trunków w sklepach. To chyba w całej Łodzi tak się załatwiało, nieraz bardziej tam z tyłu sklepu niż z przodu. Tutaj też słyszałem takie historie. Ulica Kresowa w latach dwudziestych, początek lat dwudziestych dwudziestego wieku nazywała się ulicą Marszałkowską.
Mówi się, że tutaj między innymi na tej ulicy stacjonowali legioniści Piłsudskiego, którzy przemaszerowywali w różnych kierunkach naszą piękną krainę. I być może jest to przyczynek do zastanowienia się, czy nie dlatego. Marszałkowska, Kresowa teraz. Dalszych opowieści cykl dalej tam w stronę Edwarda. Nie będziemy już tam szli, pójdziemy sobie tutaj Czechosłowacką na zachód, żeby dojść do, do, do tego miejsca, z którego ruszyliśmy. Przy okazji wskazać ten najbardziej taki magiczny zakątek Grębacha. Ale tam przy ulicy Edwarda miała, miała, była krańcówka jedynego tutaj autobusu pięćdziesiąt osiem. Zaraz też paręset, może nie nawet nie, sto metrów stąd jest sklep, który mówiono mi, że był pierwszym tutaj sklepem, w którym można było robić zakupy z koszyczkiem. Taki sam, super sam, no to, to była też z, wspaniała rzecz i, i niezła uciecha, także to się pamięta, tam był taki sklepik. Nie, jeszcze jest, ale on już teraz jest inaczej e, wspaniałym styropianem obłożony i pomalowany w kolor odstraszający muchy. E, Kiedyś w każdym razie tam był właśnie ten super sam. Mijaliśmy też, mijaliśmy też e, studzienki takie, prawda, te pompy, studzienki.
Tak,
No, wspominano mi też o, o Śmigusie Dyngusie. Śmigus Dyngus był wtedy bardziej radykalny. E, białogłowa czy ciemnogłowa, w każdym razie dziewczyny były łapane powiedzmy w pół i pod, pod, że tak powiem, podstawiane pod strumień lecący z tego, z tej oto pompy i tak wyglądał Śmigus Dyngus. Do utraty prawie przetłumaczenia, żartuję oczywiście, ale było, było, było dziarsko i było raźnie. Różne zabawy, zabawy były też niekiedy, że tak powiem, urozmaicone fragmentami przydrożnych płotów, zwanych potocznie szlachetami. Spotykały się grupy ze stoków tutaj z, z Grębachem. Niekiedy też przyjeżdżało miasto, bo już za, za Armii Czerwonej, Armii Czerwonej, tak, już taka ulica kiedyś była, główna Armii Czerwonej Piłsudskiego, tam już było, już było miasto. I ciekawą rzeczą jest, nie wiem czy ktoś pamięta księdza Chuliganka. Był to ksiądz, który był w, przy kościele świętego na, na Kazimierza. I ten ksiądz podobno, jak, jak...
Antoni?
O! I wszyscy go uwielbiali podobno. Na jawie jeździł w sutannie, <laughs> tak? Motorem jeździł, podobno był chuligankiem, był super. Znaczy, w sensie zagrzewał do, do walki, mówi tak, to co, przyjeżdżałem ze szlachetami, to przyjeżdżam, no to idę z wami. Oczywiście nigdy by nie poszedł, ale postać uwielbiana. Dziękuję, że pan to potwierdza, bo to jest zawsze cenne. Także no, koloryt na każdym kroku. Kwestia trochę jakiejś właśnie, mówię, rozmowy i do, dociekania, bo to nie ma szans, żeby to gdzieś tam e, wyczytać.